Gdzie Rosja?
To.
Rosja.
Gdzie Polska?
Gdzie Polska?
O to Polska.
Polska.
A gdzie Brazylia?
Tu.
Brazylia.
A gdzie Kuba? Gdzie Kuba? Gdzie Kuba? Tam gdzie miś Kuba był. Gdzie Kuba? No tu, tu, o tu.
Tu nie.
Tu nie?
Tu.
Kuba.
Dobrze. A gdzie Chiny? Gdzie Chiny? Chiny?
To.
Gdzie Chiny?
Tu.
No brawo!
Mateuszek, a policzysz z mamusią do 10? Tak? Policzymy?
Bawi.
Bawi się?
1. Jak liczymy? Patrz, Mateuszek, chodź policzysz z mamusią, patrz. 1,
3,
Nie.
2,
3,
tak, 3,
6, 5, 6,
4, 5, 6,
8,
Nie.
7, 8,
9,
9.
Dużo.
Dużo i dużo.
I 10.
Tu nie.
To nie, nie.
To nie.
To nie.
100.
A teraz jeszcze, poczekaj, to jest ta książka, co on się tam wykłóca.
To była zabawa.
To, dobra.